Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, a w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kanałowi, który jest prowadzony z ogromną pasją do LEGO. Chodzi tutaj o doktora Klocka. Doktor Klocek swój kanał założył piątego lutego dwa tysiące osiemnastego roku, ale zaczął nagrywać na początku roku dwa tysiące dziewiętnastego. Robi on świetne filmy z pasji do LEGO, a przykładem tego jest seria, z której były już dwa odcinki, seria o nazwie Academy of Lego. Robi on też moce i recenzje. Ma także playlisty takie jak animacje, ciekawostki o klockach, live, okoliczno-, okolicznościowe budowle. Ostatnio zrobił wywiad ze mną, a ten film Wam zdecydowanie polecam. W opisie informuje nas, że na kanale zajmuje się głównie klockami. Ma on też tam cele subskrypcji, a tam, oj, powinno się teraz coraz bardziej zwiększać, ponieważ liczę, że dobijecie mu sto subskrypcji, a nawet więcej. Ja Wam kanał zdecydowanie jego polecam i żegnam Was. Cześć!